Rozpoczął się sezon grzewczy, dlatego warto już na samym jego początku zadbać o swoje bezpieczeństwo, sprawdzając stan i szczelność urządzeń grzewczych w mieszkaniu. Corocznie w okresie jesienno-zimowym w wyniku nieprawidłowej eksploatacji urządzeń ginie kilkadziesiąt osób.
Tlenek węgla, czyli potocznie czad, to niebezpieczna trucizna, która jest sprawcą większości zatruć, do jakich dochodzi.
Mimo apeli, mimo nagłaśniania problemu, każdego roku mamy ponad dwadzieścia osób w powiecie, które są podtrute i średnio statystycznie jedna, jedna ofiara śmiertelna w sezonie grzewczym się trafia w naszym powiecie.
Dlatego też szczególną uwagę należy zwrócić na przepływ powietrza i wentylację w pomieszczeniach i urządzeniach grzewczych.
W piecykach gazowych, przepływowych podgrzewaczach wody, w łazienkach, ale są to też kominki, są to też piece na paliwo stałe i wszelkiego typu urządzenia, gdzie dochodzi do spalania otwartym płomieniem. Jeżeli jest zbyt mała ilość powietrza do, do tego procesu spalania, wtedy może się wydzielać tlenek węgla.
Tlenek węgla działa praktycznie niezauważalnie, jest bezwonny, bezbarwny i nie podrażnia układu oddechowego. Jego działanie można poznać po objawach, jakie daje zatrucie. Te jednak nie są jednoznaczne.
Człowiek staje się troszkę bardziej taki przymroczony, może być, yy, może być senność, mogą być bóle głowy i może to być identyfikowane jako inna dolegliwość chorobowa i możemy sobie nawet nie zdawać sprawy z tego, że działa na nas tlenek węgla.
Już minimalne stężenie jest niebezpieczne dla zdrowia i życia.
Jeżeli jest to poniżej pół procenta już nawet w powietrzu, w otoczeniu, to jest to takie zatrucie, które po kilkunastu minutach pojawią się zawroty głowy, po pół godziny, godzinie może dojść do utraty przytomności, jeżeli się tam przebywa. Natomiast już powyżej jednego procenta, jeden przecinek szesnaście procent jest już to dawka taka, że po kilku wdechach traci się przytomność, a po trzech minutach może dojść do śmierci. Także bardzo niskie stężenia już są niebezpieczne.
Działanie tlenku węgla zależy nie tylko od jego stężenia, ale też od czasu, w jakim jest wchłaniany przez organizm.
Często przez lata możemy się podtruwać tlenkiem węgla, nie wiedząc nawet o tym, jeżeli on się wydobywa regularnie z piecyka czy tam z innego urządzenia w takich ilościach, że nie ulegamy natychmiastowemu zatruciu i wtedy zgłaszamy się na przykład do lekarza z różnymi dolegliwościami, nawet nie zdając sobie sprawy, że może to być właśnie niewielka ilość, ale jednak już szkodliwa tlenku węgla.
Co zrobić, gdy dojdzie już do zatrucia?
Pierwsze, co należy zrobić, to przede wszystkim ewakuować osobę, czy samemu opuścić, jeżeli widzi się u siebie takie objawy, pomieszczenie i, no i przede wszystkim wietrzyć pomieszczenie. Jeżeli zastajemy już osobę nieprzytomną, to, to przede wszystkim po, po pierwsze otworzyć wszystkie okna w, w mieszkaniu na przykład, czy w budynku. Też starać się tę osobę ewakuować jak najszybciej i wezwać oczywiście pomoc medyczną.
Warto zawczasu uchronić się przed zatruciem czadem. Przede wszystkim trzeba zadbać o drożność instalacji wentylacyjnych i kominowych.
Kominowe spalinowe, czyli tam, gdzie są odprowadzane spaliny z urządzeń, ale też kominowe instalacje wentylacyjne, czyli żeby były one sprawne, drożne. Wentylacyjne kanały powinny być sprawdzane co najmniej raz do roku przez uprawnioną osobę.
Natomiast w przypadku przewodów spalinowych, dymowych z urządzeń opalanych paliwem stałym, to trzeba takie sprawdzenie i czyszczenie wykonywać co najmniej raz na trzy miesiące.
To jednak nie wszystko.
Oprócz tego, że powietrze musi z pomieszczenia jakoś wychodzić przez kanały wentylacyjne, musi też do tych pomieszczeń docierać. W żadnym wypadku nie zatykajmy kratek w dolnej części drzwi, na przykład w łazienkach, gdzie są takie urządzenia. Często może się zdarzyć, że komuś jest troszkę cieplej, bo po nogach nie wieje, ale no niestety to, że wieje po nogach, to właśnie dlatego, że świeże powietrze dostaje się do pomieszczenia i tego w żadnym wypadku nie można tych kratek zamykać też.
Dobrym pomysłem jest też zakup czujnika, który zaalarmuje nas, kiedy tlenek węgla zacznie się ulatniać.
Niedrogie, bo w granicach stu złotych, może troszkę więcej, urządzenie, detektor, czujnik tlenku węgla, który można zainstalować w domu. Bezpieczeństwo jest o wiele większe, taka czujka może nas uratować.
Warto w taką czujkę się zaopatrzyć, bo statystyki są porażające. W sezonie grzewczym dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym w wyniku zatrucia węglem w Polsce zmarło dziewięćdziesiąt jeden osób.